Pani kierownik.
Gdzie on się podział?
No to jest. On się śmieje.
A, okej.
Szczerbatek.
Są na korytarzu, tutaj do środeczka zapraszamy. Kochani, młodzi zawodnicy, ściągnijcie tu swoich Bochnaka i trenera Biernata, zawodnicy, którzy już startują regularnie w zawodach, osiągając bardzo przyzwoite wyniki. Są juniorzy i seniorzy, czyli ta sportowa elita w cudzysłowie, bo jest to prawda. Są nasze koleżanki, koledzy z bliższych. Mam nadzieję, że wybaczycie, że wówczas was nie uhonorowaliśmy. Były niewielkie, a to z powodu problemów zdrowotnych, kontuzji, które je prześladowały w pierwszym półroczu, chorób. To wszystko sprawiało, że liczyliśmy odbierać gratulacje i honory. Także serdecznie tego występu gratuluję. Nie ukrywam, że i radość wielka. Jeżeli mogę prosić Jurka Bochnaka, naszego kolegę trenera, jednocześnie prezesa. Liczymy na podobne występy już wkrótce w rywalizacji tej najwyższej kategorii.